To wspaniale, że interesujecie się naszą jaskinią znaczków. Może kiedyś wszystkie kucyki z Equestrii będą pielgrzymować do naszego miasteczka, aby tu zostawić swoje znaczki. I nasze przesłanie doskonałej przyjaźni rozniesie się po całym
Pewnie po to tu jesteśmy.
Na pielgrzymce?
kraju.
Nie, żeby pomóc kucykom w odzyskaniu znaczków.
O, jesteś tego pewna? Może trochę tęsknią za nimi, ale wcale nie wyglądają na nieszczęśliwe.
To dlaczego chciały się potajemnie spotkać i dlaczego prosiły, żeby nie mówić Starlight, skąd wiemy o skarbcu? Coś mi tu nie gra.
Proszę tędy! Podziwiajcie! Oto skarbiec ze znaczkami.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
A to moje berło równości. To jeden z 9 magicznych przedmiotów maga Meadowbrooka. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, że je tu mamy. To jest narzędzie, które pozwala nam uwolnić się od znaczków. Ciekawi mnie, jak w ogóle dowiedziałyście się o naszym skarbcu?
A kucyki opowiadały, że tęsknią za swoimi znaczkami i...
Pinkie!
Czyżby? Cóż, widzę, że zachęciłyście je do wolnego myślenia. Prawda?
<laughs> Ależ my nie chciałyśmy wprowadzać tu jakiegoś zamieszania w tym uroczym, małym...
Dobrze. Upewnijmy się, że tak jest. Możemy?
To pułapka!
O, nie mam do was żalu o to, co chciałyście tu zrobić. Przez całe życie myślałyście, że te znaczki są czymś dobrym.
Oddawaj je!
Teraz możecie tu spędzić resztę swojego życia. Z nami. A my pokażemy wam, że o wiele lepiej żyje się bez waszych specjalnych znaczków.
Ciąg dalszy nastąpi.